Słuchajcie, bez zbędnego przedłużania od razu wskakujemy na pierwszą i najważniejszą metrykę, a mianowicie funding rates, które nam obrazują bardzo ładnie na tym tutaj wykresie, kto aktualnie dominuje na rynku. Longujący, czyli wtedy, gdy funding rates są dodatnie, widzimy również ich skalę, jak bardzo ci longujący longują i dominują na rynku, ale to, co obecnie nas interesuje w obecnej sytuacji, to fakt, że doszło do negatywnych funding rate'ów wczoraj, czyli dwudziestego trzeciego listopada i dzisiaj nadal one się utrzymują. Co nam to mówi? A mówi nam to, że na rynku obecnie dominują shortujący, a przypominam, że większość na rynku traci. Przykładem są chociażby longujący w ostatnim czasie, którzy bardzo, bardzo mocno te spadki ostatnie longowali, przez co po drodze byli cały czas regularnie likwidowani. No to teraz, powtarzam się, shortujący zaczynają dominować. I jak to wyglądało w przeszłości? Widzimy chociażby sytuację z siedemnastego października, w którym to po spadku z all-time high na poziomie stu dwudziestu czterech tysięcy dolarów Bitcoin spadł na sto siedem tysięcy dolarów i zamiast shortować przed spadkami, tak jak to robiliśmy na Telegramie, który podlinkowałem Wam w opisie pod tym materiałem, który teraz oglądasz, no to słuchajcie, większość raz jeszcze pokazała, jak bardzo lubi się mylić, jak bardzo lubi shortować po spadkach, a nie przed i jak bardzo lubią longować po wzrostach, a nie przed. Zatem wniosek tutaj jest bardzo prosty. Dominujące shorty często wyznaczają lokalny dołek. Tak właśnie miało miejsce siedemnastego października, gdy Bitcoin poleciał ze stu siedmiu tysięcy dolarów na sto piętnaście tysięcy dolarów. A jak może część z Was już wie, to właśnie ta metryka funding rates jest, jedna, jest jedną z najczęściej omawianych metryk na moim kanale. I nie jest to jakiś zaawansowany wskaźnik, jest to wręcz podstawowy mechanizm rynku, te funding rates, czyli opłaty, które ponoszą longujący oraz shortujący. To budowa i mechanizm stojący za tą metryką jest bardzo prosty, ale to właśnie w tej prostocie tkwi siła, którą wcześniej regularnie wykorzystywaliśmy, chociażby do akumulacji pozycji na spot oraz otwierania średnioterminowych longów z małymi dźwigniami. Wszystko można sobie zweryfikować na tym kanale. A żeby to wszystko, co powiedziałem, miało ręce i nogi, to zerknijmy sobie nieco szerzej, jak te funding rates wyglądały na przestrzeni obecnego cyklu. No i słuchajcie, widzimy tutaj bardzo wyraźnie, że te najgorętsze, najbardziej wzrostowe okresy na rynku wiązały się z bardzo przeważającymi longami na rynku. Oni wręcz napędzali te wzrosty, a formowanie się lokalnych dołków napędzały dominujące shorty. I tutaj podkreślę, że jasne, zdarzało się, że te negatywne funding ratesy wskazywały idealnie lokalny dołek, ale tak nie musi być zawsze, ponieważ te funding ratesy również sprawdzały się jako takie wyznaczniki okolic lokalnego dołka, a nie idealnie lokalnego dołka. Więc po prostu trzeba brać to pod uwagę, aby po obejrzeniu tego materiału po prostu nie wchodzić tam na Bybita czy inną giełdę i longować całym swoim majątkiem. Ok? Więc serio, uważam tą metrykę za jedną z najważniejszych przy strategiach swing tradingowych, dlatego też nie bez powodu z kopyta zaczęliśmy sobie właśnie od tych funding rate'ów, a nie tam podkręcałem, że na koniec materiału omówimy sobie jakiś najważniejszy sygnał, bo nie o to tutaj chodzi. Natomiast musimy również poznać szerszy kontekst, tym bardziej w obliczu tych negatywnych obecnych funding rate'ów. I to właśnie w tej kwestii i to właśnie w tej kwestii wrócimy sobie do indeksu strachu i chciwości, który już od około miesiąca wskazuje na strach albo na wręcz ekstremalny strach w ostatnich tygodniach. I jeśli mielibyśmy się cofnąć do analiz, które wrzucałem, gdy po raz pierwszy schodziliśmy do strefy strachu, to ja ostrzegałem, aby nie kupować i nie longować na ślepo, ponieważ tego typu indeksy, one, one zdarza się, że działają nieco jak wskaźnik R S I ze swoimi strefami wyprzedania oraz wykupienia. Jasne, jasne, te skrajne strefy są bardzo dobre do brania pod uwagę, ale nie są idealne jako taki zapalnik do otwierania pozycji. No i właśnie w tych strefach, jak zresztą widać, można się znajdywać przez wydłużony okres czasu, a tym bardziej, gdy do gry wchodzi potencjalna bessa, no to strach będzie wiodącym sentymentem. Tak jak w trakcie hossy to neutralny bądź chciwy sentyment był tym dominującym. Zatem mając to wszystko na uwadze, co już powiedziałem, możemy dopiero teraz przejść do wykresów, ponieważ słuchajcie, obecnie lokalny dołek został uformowany w okolicy osiemdziesięciu i pół tysiąca dolarów, po czym został wykupiony z presją zakupową wyciągająca bitcoina o około dziesięć procent od tego idealnego dołka do osiemdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów. I to właśnie to odbicie jest obecnie shortujące. Wczesne odbicia były longujące i teraz po raz pierwszy od kilku tygodni mamy dominujące shorty, czego wynikiem są powiększające pule likwidacji shortów na wyższych poziomów, do których później sobie przejdziemy i których nie możemy ignorować. Natomiast teraz, póki jesteśmy przy wykresie na interwale jednodniowym, to zerkniemy sobie, jak tutaj sytuacja się zmieniła oraz co musimy brać pod uwagę w obecnej sytuacji. Więc jest pewien poziom, który przykuł moją uwagę w ostatnim czasie, a mianowicie jeśli połączymy sobie double top z poprzedniej hossy, pociągniemy sobie go dalej, aż do pierwszego all-time high obecnego cyklu i pociągniemy jeszcze dalej, no to okaże się, że pojawił nam się tutaj dosyć skuteczny poziom wsparcia w ostatnim czasie oraz oporu, patrząc tak bardziej globalnie. Oczywiście analiza wsteczna zawsze skuteczna, ale to nie znaczy, że możemy go ignorować, tym bardziej, że właśnie od jego okolic zaczęliśmy się odbijać w ostatnim czasie. I ciekawie to się wiąże z tym, co można było zaobserwować na moim autorskim wskaźniku R S I Sport Plus, bardziej usportowionej, bardziej skutecznej wersji znanego i lubianego wskaźnika R S I. Tak więc oprócz skrajnej wyprzedaży na wielu interwałach, to również dostaliśmy tutaj sygnał wskazujący na okolice dołka z prawdopodobieństwem na poziomie sześćdziesięciu pięciu procent.
To, co tutaj widzimy po najechaniu kursorem właśnie na ten sygnał, to dowiemy się, że gdy R S I osiągał około trzydzieści jeden, to w sześćdziesięciu pięciu procentach przypadków wyznaczyło to lokalny dołek na bazie ostatnich siedemdziesięciu czterech historycznych punktów zwrotnych. Widzimy podobną sytuację przy ostatnim spotkaniu z tym naszym żółtym poziomem, gdzie również podobne prawdopodobieństwo pojawienia się dołka miało miejsce. I przypominam, że każdy może odebrać dostęp do tego wskaźnika przez instrukcję, którą podlinkowałem również w opisie pod tym materiałem, który teraz oglądasz, zaraz obok tego linka do Telegrama, o którym wcześniej mówiłem. Idąc dalej, to również w ostatnim czasie miał miejsce Death Cross, ale już dosyć kompleksowo sobie go omówiliśmy na przestrzeni ostatnich analiz. To dla szybkiego podsumowania podkreślę, że Death Cross na bazie cykliczności, który również na koniec minionej hossy po tym double topie, tak cyklicznie patrząc, zwiastował właśnie bessę, ale również potencjalne przetestowanie dwustudniowej średniej kroczącej, czyli tej czerwonej tutaj linii. I tak się składa, że ta nasza dwustudniowa średnia krocząca znajduje się obecnie przy stu dziesięciu tysiącach dolarów. Natomiast widzimy, że ostatnio zaczęła się ona wypłaszczać po ostatnich wzrostach i zaczyna dopiero teraz uśredniać te ostatnie spadki, przez co ta dwustudniowa średnia krocząca będzie iść w dół. Co więcej, to również patrząc z cyklicznej perspektywy, to przypomnę, że w pierwszych fazach bessy, to przypomnę, że patrząc tak cyklicznie, w pierwszych fazach bessy zdarzało się Bitcoinowi również przetestować zrealizowaną cenę krótkoterminowych inwestorów, która obecnie spadła na, na ponad sto cztery i pół tysiąca dolarów, bo jak już wiemy również z poprzednich analiz, to właśnie ci krótkoterminowi inwestorzy również dosyć mocno skupowali te ostatnie spadki, najprawdopodobniej na ślepo sugerując się tego typu indeksami strachu i chciwości. A jeśli zagłębimy się nieco bardziej w to, co widać na R S I Sport Plus, to widzimy, że automatycznie wyznacza nam się tutaj poziom oporu na R S I, który możliwe, że zostanie potwierdzony zieloną ikonką B R, czyli breakout, po których często dochodziło do krótkoterminowych odbić, jak chociażby tutaj, gdy spadliśmy na sto trzy tysiące i polecieliśmy na sto piętnaście, to właśnie było to w towarzystwie tej ikonki breakoutu. A takim bardziej aktualnym przypadkiem, no to widzimy, że ostatnim razem, gdy doszło do breakoutu, no to po tych spadkach doszło do małego odbicia i przetestowania tej linii bazowej wstęg Bollingera, które sobie tutaj włączyłem przed chwilą. To właśnie na tych wstęgach Bollingera wyraźnie widać, że się ślizgamy po tej dolnej wstędze, co nie jest niczym niezwykłym, patrząc po dynamice tych spadków, ale to, co muszę tutaj podkreślić, to fakt, że górna wstęga Bollingera znajduje się dokładnie na tym samym poziomie, co dwustudniowa średnia krocząca. Zatem tworzy nam się tutaj naprawdę bardzo mocny opór przy tych stu dziesięciu tysiącach dolarów, więc jeśli na przestrzeni kolejnych tygodni miałoby dojść do większej odbitki, to z pewnością będę obserwować właśnie ten poziom oraz najprawdopodobniej właśnie na tym poziomie będę poszerzać swoje shorty. A jeśli słuchałeś uważnie, to wiesz, że zrealizowana cena krótkoterminowych inwestorów on-chain zaczęła również spadać i ładnie nam się to również zazębia z tym, co widać na pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej. Natomiast to, co wyróżnia obecny Death Cross od innych, które rzeczywiście wyznaczały lokalny dołek, to po pierwsze cykliczność, czyli miejsce w cyklu, w jakim się pojawił ten Death Cross oraz fakt, że po raz pierwszy w tym cyklu miał on miejsce poniżej pięćdziesięciotygodniowej średniej kroczącej, czyli na naszym jednodniowym interwale. Ta pięćdziesięciotygodniowa średnia krocząca będzie się równała trzystupięćdziesięciodniowej średniej kroczącej, no pięćdziesiąt okresów razy siedem dni w tygodniu wychodzi nam trzysta pięćdziesiąt. I obecnie ta średnia znajduje się na stu dwóch tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu dolarów i jeśli zerkniemy sobie na to, jak zachowywała się cena bitcoina po Death Crossie w pierwszych fazach ostatniej bessy, no to widzimy, że oprócz przetestowania tej dwustudniowej średniej kroczącej również wchodziliśmy w strefę między tą dwustudniową średnią kroczącą a trzystupięćdziesięciodniową średnią kroczącą lub inaczej pięćdziesięciotygodniową średnią kroczącą. Wiem, trochę tych średnich kroczących nam się tutaj uzbierało i może to brzmieć nieco wszystko zawiłe, ale no już jest taka natura naszego biznesu tutaj. A teraz cofając się do poprzedniejszej bessy z dwa tysiące osiemnastego roku, to widzimy, że ten Death Cross ponownie ładnie wyznaczył nam lokalny dołek, ale wiązało się to również z przetestowaniem tej pięćdziesięciotygodniowej średniej kroczącej żółtej naszej linii. I słuchajcie, pierwsze odbicie po tym Death Crossie również wiązało się z przetestowaniem naszej czerwonej dwustudniowej średniej kroczącej, a po dalszych spadkach na kolejnym odbiciu to doszło do kolejnego przetestowania dwustudniowej średniej kroczącej oraz tym razem tej pięćdziesięciotygodniowej średniej kroczącej i to właśnie ta reakcja pozwalała wówczas zdecydować, czy rzeczywiście to jest bessa, czy jednak większe odreagowanie w trakcie hossy. Dlatego myślę, że widzimy już oraz dowiedzieliśmy się, dlaczego znajdujemy się obecnie w bardzo wyjątkowym momencie na rynku, w którym kolejne tygodnie pomogą nam jednoznacznie stwierdzić, czy to już jest bessa, czy hossa. Jasne, już jest dużo podobieństw między początkującymi fazami bessy, ale i tak po miesiącu spadków jest za wcześnie, aby tak jednoznacznie stwierdzić, czy to jest bessa, czy hossa. A teraz słuchajcie, wykres może wyglądać nieco inaczej z tego względu, że przeskoczyliśmy sobie na interwał jednotygodniowy i tutaj również mamy kilka kwestii do omówienia. Po pierwsze, to w jednej z ostatnich analiz omawialiśmy sobie tą szarą strefę Fair Value Gap, czyli tak zwana luka płynnościowa, która krótko po analizie została w pełni wypełniona, a wraz z dynamiką tych spadków w ostatnich tygodniach powstała nam tego typu druga strefa Fair Value Gap i to bardzo szeroka, bo sięgająca aż od osiemdziesięciu ośmiu tysięcy stu dolarów do dziewięćdziesięciu ośmiu ośmiuset sześćdziesięciu sześciu. I jeśli ponownie włączymy sobie te wstęgi Bollingera i widzimy, że tutaj ta niebieska linia, która nazywa się linią bazową we wskaźniku wstęg Bollingera, wskaże nam obecnie poziom stu dziesięciu tysięcy dolarów, czyli poziom, który możesz kojarzyć z, z dwustudniowej średniej kroczącej oraz z górnej wstęgi Bollingera na jednodniowym interwale, który sobie przed chwilą omówiliśmy. Co więcej, jeśli zerkniemy sobie na wskaźnik R S I, no to zobaczymy sobie, że obecnie R S I jest najniższy i ostatnim razem, gdy spadł na tak niskie poziomy, to wiązało się z okolicami globalnego dołka i od tamtego czasu longi regularnie dominowały na rynku aż do teraz, ale również cyklicznie na koniec bessy. A do czego tutaj zmierzam, to fakt, że również na większych interwałach będzie trzeba patrzeć, jak wskaźniki momentum, chociażby taki R S I, zachowuje się w stosunku do swoich średnich. I tutaj w klasycznej wersji R S I mamy prostą średnią kroczącą, czyli S M A, Simple Moving Average, licząca czternaście ostatnich okresów. Natomiast jeśli raz jeszcze włączymy sobie R S I Sport Plus, to tutaj do dyspozycji mamy inny rodzaj średniej kroczącej, a mianowicie T M A, czyli Triangular Moving Average. Jest to bardziej wygładzona średnia krocząca, przez co dochodzi do mniejszej ilości fałszywych sygnałów. Więc przetestowanie tej żółtej średniej kroczącej T M A, jeśli w ogóle miałoby do tego dojść w najbliższym czasie, to reakcja na tą średnią byłaby dla mnie kolejnym argumentem przemawiającym za tym, czy warto dodawać do shortów i otwierać nowe tego typu pozycje, czy może jednak podejść do tematu bardziej defensywnie. I jak sobie tutaj możemy zerknąć, to bardzo wyraźnie widać, jak na przestrzeni bessy odbijało się R S I właśnie od tej naszej średniej kroczącej T M A, której, przypominam, nie ma w klasycznym R S I. Idąc dalej, przechodzimy sobie do wykresu Bitcoina na giełdzie C M E, która nie operuje na przestrzeni weekendów, przez co tworzą się tak zwane luki C M E. Kilka z nich mamy tutaj wyznaczone, one są wypełniane z dużą dozą skuteczności w ostatnich miesiącach, dlatego z pewnością nie ignoruję tej małej luki C M E, która nam się dzisiaj tutaj pojawiła po weekendzie. Nie jest ona duża i znajduje się od osiemdziesięciu czterech tysięcy siedmiuset dziesięciu do osiemdziesięciu pięciu tysięcy sześciuset sześćdziesięciu. No i gdy już omawiamy sobie te potencjalne odbicie napędzane shortami, to z pewnością nie możemy ignorować puli likwidacji, które są napędzane właśnie shortami chociażby z ostatnich dni. I to, co tutaj widzimy, to są pule likwidacji z ostatnich siedmiu dni. Możemy tutaj wyróżnić z pewnością pulę przy osiemdziesięciu ośmiu tysiącach siedmiuset trzydziestu siedmiu oraz jeszcze większą przy dziewięćdziesięciu czterech tysiącach dolarów. A teraz, gdy widzimy ostatnie dwa tygodnie, które były bardzo, bardzo spadkowe, to nie będzie żadnym zaskoczeniem, że na tych wyższych poziomach pojawiają się te pule płynności, bo tych niższych po prostu nie widać. Natomiast ponownie, nawet na tym nieco większym interwale, widoczna jest pula płynności przy, przypominam, osiemdziesięciu ośmiu tysiącach siedmiuset oraz dziewięćdziesięciu czterech. I do tego, patrzcie, jakie pulchne mamy tutaj pule likwidacji od dziewięćdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, co ładnie mogłoby się potencjalnie wiązać z wypełnieniem tego fair value gap, który oczywiście nie musi być w pełni wypełniony, ale jednak tego typu strefy działają jak magnes, co widać po tych szarych strefach, które były po prostu wypełnione w ostatnim czasie. A patrząc na miesiąc wstecz, to również wyróżni nam się strefa nieco ponad sto dziesięć tysięcy dolarów, czyli w okolicach stu dwunastu tysiącach dolarów i również tej strefy ja nie będę ignorować. Teraz zerkniemy sobie na te same dane, ale zwizualizowane w nieco inny sposób, czyli tak zwany maksymalny ból dla shortujących oraz longujących, który na przestrzeni ostatniego miesiąca by się znajdował właśnie na tych stu dwunastu tysiącach dolarów, o których po sobie powiedzieliśmy, ale to by się wiązało z ponad trzydziestoprocentowym wzrostem Bitcoina, czyli bardzo dużym wzrostem. A z drugiej strony mamy maksymalny ból dla longujących z ostatniego miesiąca, który znajduje się nieco ponad pół procenta na niższych poziomach i tutaj jest sześćdziesiąt jeden milionów do zgarnięcia dla market makerów. I jasne, tych shortujących byłoby więcej do wykoszenia, ale widzimy tutaj dużą dysproporcję między skalą wzrostów do spadków, więc tak jak już mówiłem wcześniej, ja nie oczekuję, że nagle to potencjalne, podkreślam, odbicie wejdzie w życie. Po prostu jest to jak najbardziej możliwe, że jeszcze po prostu widać tutaj, że jest przestrzeń do najpierw konsolidacji, podczas której sytuacja, jasne, może się jeszcze zmienić, dlatego nie ma opcji, żebyśmy sobie odpuszczali w obecnym stanie rynku i możecie być pewni, że w tym czasie ja na bieżąco będę informował, co się dzieje i na co zwracać uwagę. Teraz idziemy dalej do kolejnej metryki omawianej na przestrzeni ostatnich dni, z tego względu, że dochodziło do rekordowych wypływów ze spot bitcoinowych E T F-ów i tutaj przypomnę, że często wypływy o tak ogromnej skali wiązały się z wyznaczeniem okolic lokalnego dołka. Już widać, już widać, że te zakupy wróciły wraz z dominującymi shortami, a jednak skuteczność tych kupujących bądź sprzedających E T F-y po prostu nie jest duża. Musimy pamiętać, że w E T F-y nie wchodzą same instytucje, ogromne korporacje lub państwa, ale również normalni ludzie, którzy, jak już wiemy, w większości tracą na rynkach i również widać to po zachowaniach tych wpływów i wypływów, gdzie często widać szczyty napędzane dużymi zakupami oraz dołki napędzane dużymi wyprzedażami z ich strony. A gdy już mówimy o E T F-ach, to warto tutaj zwrócić uwagę na główny E T F, czyli iShares Bitcoin Trust E T F od BlackRocka, który po raz pierwszy w jego historii wszedł w strefę wyprzedaży na R S I, czyli poniżej poziomu trzydziestu na R S I, więc również prawdopodobieństwo formowania tego dołka na E T F-ach jest nieco większe niż kilka tygodni lub dni temu. Więc jest jak najbardziej przestrzeń do rozgrywania rynku na różne sposoby w najbliższym czasie. Ja już osobiście zbudowałem swoje pozycje, na, o których na bieżąco pisałem, ale warto w obliczu takich sytuacji jak teraz korzystać z różnego rodzaju airdropów i bonusów, które pozwalają na poszerzanie swojego portfolio jeszcze bardziej i to dosłownie przez kilka kliknięć. Tutaj na Bybicie widzimy, że jest kampania tylko dla Polaków, w której jest do zgarnięcia automatycznie gwarantowane dziesięć dolarów jeszcze przez dwanaście dni i link zostawiłem poniżej pod tym materiałem na samej górze opisu. No i po zrobieniu tego wymaganego depozytu o wartości minimum stu dolarów to również zaliczycie się na loterię, w której również do wygrania są stablecoiny oraz również jakieś Rolexy i iPhony, więc jak na kilka kliknięć to nie jest źle. I tak jak jest tutaj wyraźnie napisane, to jest akcja tylko dla osób, które zarejestrują się z linku afiliacyjnego, który jak już wiesz znajdziesz poniżej i po jego kliknięciu pojawi nam się taka strona. Tutaj upewnijcie się, że jest wpisane dwa cztery dziewięć pięć dziewięć, aby otrzymać dodatkowe dwadzieścia procent zniżki na prowizję, które ja osobiście dogadałem z Bybitem tylko dla naszej społeczności. Nigdzie indziej takiej zniżki po prostu nie znajdziecie, a te wszystkie airdropy się ze sobą łączą wraz z tymi nagrodami dla początkujących, w których ponad osiemdziesiąt procent nowych użytkowników otrzymuje sto dolarów lub więcej, więc po prostu ciekawie nam się tutaj to wszystko łączy, tym bardziej jeśli skorzysta się z linku, który Wam zostawiłem. Idąc dalej do analizy on-chain, to jak już wcześniej mogłeś się dowiedzieć, krótkoterminowi inwestorzy, czyli tak zwani S T H, Short Term Holders, oni skupowali te ostatnie spadki, mocno obniżając ich zrealizowaną cenę, ale to, co obecnie można zobaczyć, to objawy kapitulacji z ich strony, co bardzo sprzyja, co bardzo sprzyja lokalnym dołkom. I teraz widać, że krótkoterminowcy wysłali sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta bitcoinów do giełd na stracie. Jest to około pięć miliardów dolarów. I tutaj widzimy, jak przykłady takich kapitulacji wiązały się z lokalnymi dołkami. I obok tych negatywnych funding rate'ów to właśnie kapitulacja krótkoterminowych inwestorów była scenariuszem, na który ja polowałem. Teraz patrząc po S O P R, czyli Spent Output Profit Ratio tych krótkoterminowych inwestorów, widzimy tutaj duży spadek w dół i podobne spadki można było zobaczyć przy formującym się dołku byczej flagi z początku tego roku oraz na koniec spadków również w formie byczej flagi na koniec jej konsolidacji w zeszłym roku, więc bardzo ładnie tutaj różne dane nam się zazębiają. Mamy dane rynkowe, analizę techniczną oraz dane on-chain, według której dowiemy się dodatkowo, że ci krótkoterminowcy są na największej stracie od niemal dziesięciu lat. I chodzi tutaj o stosunek zysków do strat u krótkoterminowców który właśnie jest najniższy od niemalże dziesięciu lat. Widać to po tym tutaj spadku na wskaźniku Short Term Holder Supply and Profit to Loss Ratio. A gdy już wiemy, jak kluczowe są kapitulacje krótkoterminowców w wyznaczaniu lokalnych dołków, to również musimy pamiętać, że, że oni nie są jedynymi uczestnikami tego rynku. Dlatego patrząc tak bardziej globalnie i długoterminowo, to kapitulacja długoterminowych inwestorów często miała miejsce w obliczu globalnego dołka bessy. I jasne, na razie jest za wcześnie, aby mówić o tego typu kapitulacji, ale po prostu tak, abyście mieli zakodowane w głowach, jak między innymi można podejść do tematu, to właśnie te kapitulacje różnych rodzajów inwestorów są przydatne w różnych momentach na rynku i ważne jest ich odróżnienie. Do czego tutaj zmierzam, to fakt, że ostatnio ci długoterminowi inwestorzy zaczęli również trochę się wyprzedawać. Patrząc tutaj po Spent Output Age Bands, zobaczymy, że inwestorzy z ostatnich osiemnastu miesięcy do dwóch lat zaczynają realizować swoje zyski, najprawdopodobniej w strachu przed pojawieniem się globalnej bessy i ich dystrybucja jest bardzo zbliżona do inwestorów z ostatnich dwunastu do osiemnastu miesięcy. Inwestorzy w tej grupie mają jeszcze zyski do zrealizowania i właśnie obecnie to robią. I tutaj możliwe, że pojawia się pytanie w niektórych głowach oglądających, czyli jak odróżnić długoterminowych inwestorów od krótkoterminowców. I tutaj w kontekście analizy on-chain przyjęło się uważać, że bitcoiny nieruszone przez sto pięćdziesiąt pięć dni zaliczane są do grupy długoterminowych inwestorów. Natomiast w kontekście tradycyjnych finansów, to aby uznać inwestycję za długoterminową, to wiąże się to z okresem jednego roku lub więcej. A to, co teraz widzimy na ekranie, to aby tobie jeszcze lepiej zwizualizować, jak w głębokich czeluściach bessy, to nawet długoterminowi inwestorzy bywali poddawani próbie, gdy cena schodziła poniżej ich zrealizowanej ceny, to właśnie poniżej tej zielonej linii formowały się globalne dołki. Tak było na koniec ostatniej bessy, tak było na koniec jeszcze poprzedniej bessy, a nawet w bessie z dwa tysiące piętnastego roku. Czy będzie tak raz jeszcze? Nie wiem, ponieważ obecnie ta zrealizowana cena długoterminowych inwestorów wynosi około trzydzieści siedem tysięcy dolarów, więc byłby to bardzo duży spadek, ale to jest tylko jeden element układanki, który brałem pod uwagę przy chociażby swoich zakupach i analizy, w których uwzględniałem właśnie te zakupy, tą moją akumulację wówczas, możecie znaleźć na tym kanale i raz jeszcze zamierzam podzielić się swoimi zakupami długoterminowymi przy kolejnym dołku bessy. Musimy pamiętać, że trend to trend, czy wzrostowy, czy spadkowy, to można rozgrywać tak samo. I tak jak preferowałem średnioterminowe i długoterminowe longi z małą dźwignią na przestrzeni hossy, to ostatnio swoje preferencje zmieniłem na shorty, tak jak wyjaśniłem na Telegramie, wraz z konkretnymi zleceniami na chociażby tego shorta przy stu dwudziestu tysiącach dolarów, którego nadal trzymam, a część zysków została już zrealizowana. Wszystko było opisane na Telegramie w sekcji zagrania i pozycje. I słuchajcie, to by było na tyle, a teraz taka moja osobista dygresja.
to słuchajcie, osiemset materiałów na tym kanale zostało przebite, a wzrost naszej społeczności w ostatnim czasie jest nieporównywalny do innych twórców z Polski w temacie kryptowalut, u których nawet te społeczności zaczęły się kurczyć. Natomiast tutaj na naszym kanale widać, że liczby mówią same za siebie. Historycznie patrząc, to opłacało się być na bieżąco i ja nie zamierzam tego zmieniać. I z tą puentą ja się z wami pożegnam. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym materiale na tym kanale. Do zobaczenia i cześć.